Znajdujemy się w Kopytkowie, w pałacu. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym czy siedemdziesiątym szóstym. Na razie jesteśmy w pierwszym budynku. Tu znajdowało się przedszkole albo szkoła, coś takiego. Równie stary jak ponoć tamten pałac. Pałac wszystkim znany, ale to jest elegancyś. Kuchnia. Wyposażona średnio. Wchodzimy na wydawkę i mielone schabowe raz. Zaraz tam przejdziemy. Żadnych dokumentów tutaj nic nie ma. U góry na stropie, na strychu można było znaleźć tam ewidencje, jakieś tam takie drobne, czyste druki. Czyli coś, co lubię, dokumenty. I wchodzimy do części użytkowej dla dzieci. Wydawka, powroty i jadalnia.